Konfederacja. To, co wydarzyło się tutaj w Książnicy Podlaskiej, to nie jest tylko jednostkowy przypadek, to jest symptom. Symptom tego, co dzieje się w całym kraju, symptom systemowego wprowadzania ideologii i organizacji LGBT do szkół, do instytucji publicznych. Robi się to wszystko pod płaszczykiem tolerancji, otwartości, jakichś takich warsztatów, które mają dzieci czegoś nauczyć. A tak naprawdę jest po prostu zwykła deprawacja dzieci. Dzieci, które są niewinne, które nie potrafią się bronić, a często ich rodzice nawet nie wiedzą, co jest tematem takich warsztatów, nie mają pojęcia, jakie są tam wpuszczani. Dlatego dzisiaj mówimy z całą stanowczością, żądamy natychmiastowego wstrzymania takich zajęć w każdej instytucji publicznej w Polsce, czy to szkole, czy urzędzie, czy jakimkolwiek innym miejscu publicznym. Domagamy się publikacji wszelkich umów i finansów związanych z tą akcją, a także oczekujemy jednoznacznego stanowiska zarówno władz miasta, prezydenta, jak i ministra edukacji. Te stanowisko oczywiście ma odcinać się od tego typu akcji, od deprawacji dzieci. Dlaczego tutaj w ogóle jesteśmy? Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ jeżeli my nie damy odporu, nie powiemy nie takim akcjom, nie damy odporu organizacjom LGBT, które są finansowane za grube miliony z zagranicy, to już niedługo nasze dzieci będą w szkołach uczone, że płeć to jest konstrukt społeczny, że można sobie wybierać tożsamość płciową, że rodzina nie ma sensu, że wszystko jest relevantne. Szanowni Państwo, to tego typu nauka powoduje wśród dzieci choroby psychiczne, powoduje problemy z tożsamością dzieci, potem niestety wzrasta ilość samobójstw wśród dzieci. To wszystko jest związane z tym, co jest obecnie promowane przez lewicę. Polska chce być mądrzejsza przed szkodą. Widzimy, co dzieje się na Zachodzie. Nie możemy dopuścić do tego, żebyśmy mieli te same problemy, które ma młodzież w krajach zachodnich. Jest to też oburzające, że władze Platformy Obywatelskiej kryją się za plecami organizacji społecznych, mówią, że oni nie wiedzą, co się tu dzieje, że w to nie wnikają. To jest oczywiście kłamstwo, ponieważ cały obecny dzisiaj istniejący w Polsce rząd sprzyja organizacjom lewicowym, minister edukacji, całe ministerstwo sprzyja organizacjom lewicowym, ułatwia im wejście do szkół i do urzędów. Dzisiaj stajemy w obronie dzieci i będziemy je bronić zawsze w samorządzie, w Sejmie, na ulicy i w mediach, bo to jest nasza przyszłość i nie oddamy naszej przyszłości w ręce lewicowych ideologów. Dziękuję Państwu.
Czy są jakieś pytania?
Tak? Czy poza wdrożeniem Państwa postulatów zamierzacie coś robić? To znaczy składać pismo do władz miasta, do władz województwa, co zamierzacie zrobić?
Tak, właśnie chcielibyśmy złożyć pismo do władz miasta, żeby wytłumaczyli, dlaczego to robione wszystko było w ciszy, dlaczego to nie było dyskusją publiczną i chcielibyśmy zapytać, ile to kosztowało.
Konferencja prasowa była na to.
Działania były zapowiadane parę miesięcy temu.
Działania były jawne, one były zapowiadane w grudniu 2024, potem była konferencja prasowa przed tymi warsztatami.
Z podpisaniem listu intencyjnego w tej sprawie.
Nic tu nie było zakamuflowane.
No tak, ale tak jak mówię,
To wszystko miało miejsce miesiąc temu.
chcielibyśmy się też dowiedzieć, ile na tą akcję poszło publicznych pieniędzy. To jest też dla nas bardzo ważne.
Czemu reagujecie teraz? Czemu reagujecie teraz? To miesiąc temu było.
Proszę pana, będziemy cały czas reagować, bo to nie jest jednorazowa sytuacja. Jeśli raz się zareaguje, to znaczy, że się poddaliśmy. Te akcje będą kontynuowane pewnie w dłuższym okresie czasu, aż do skutku, a zakończy się po prostu ta deprawacja dzieci.
Kto z Państwa uczestniczył w tych zajęciach?
Myśmy dostali sygnał od nauczycieli, którzy tutaj byli. Było widać, że są nieświadomi sytuacji, a najgorszym skandalem było to, że podczas kolejnego dnia szkoleń były także dzieci.
Ilu nauczycieli się zgłosiło do Was?
I proszę panią, zgłosiło się do nas dwóch nauczycieli, a także były publikacje na mediach, na portalach.
Czy Państwo się zapoznawali z materiałami, które ta fundacja prezentuje i w odpowiedzi przygotowała na te warsztaty?
Tak, ja też zasięgnąłem informacji na portalu sext.pl i w zasadzie nie mamy wątpliwości, wiemy, o czym mówimy. Jest to, jeszcze raz powtarzam, potężna deprawacja dzieci.
Kiedy to pismo do władz miasta chcecie Państwo złożyć?
Jak najszybciej.
Do władz miasta czy marszałka, no bo to właściwie
Czy do województwa, bo obydwa
Tak.
instytucja wojewódzka jest akurat.
samorządy.
Tak, tak, wiem, że to jest instytucja wojewódzka, więc na pewno jedno z takich pism trafi do Urzędu Miasta, drugie trafi do Urzędu Wojewódzkiego, przepraszam, Urzędu Marszałkowskiego, do pana marszałka.
Na warsztatach była też, na inauguracji tych warsztatów była też kurator oświaty, która pozytywnie się wypowiadała o tej inicjatywie.
Szanowna Pani, to nie, że każdy ma różne poglądy, natomiast ona może się pozytywnie wypowiadała. Dla nas jest to negatywny aspekt tej jej wypowiedzi i uważamy jeszcze raz, że nie możemy dopuścić do tego, żeby nasze dzieci były deprawowane.
Czyli ja rozumiem, reagujecie po sygnałach od nauczycieli.
Tak.
To ja mam takie pytanie, jak sobie wyobrażacie w takim razie edukację seksualną, bo poprzednio zajmował się tym Kościół i religia to chyba jeszcze gorsza sytuacja była. Czy macie jakieś propozycje takie konstruktywne? Jak to powinno wyglądać?
Czy nie uczyć w ogóle panu?
Czy nie wiem, czy rodzice się tym powinni zajmować, którzy nie zawsze jednak mają wiedzę?
My się sprzeciwiamy edukacji tak zwanej zdrowotnej. Poprzednie programy dotyczące takiej edukacji nie były nasiąknięte tą lewicową ideologią, która tak naprawdę zamyka drogę dla małych dzieci, jeśli chodzi o naturalną formułę wychowywania się, tak, i dojrzewania. To chciałem powiedzieć, to chcielibyśmy zaznaczyć, że my się nie zgadzamy z taką edukacją.
Czyli przeciwko przedmiotowi edukacja zdrowotna, który wchodzi od września, też jesteście Państwo.
Czyli chodzi o te akcenty, tak?
Bynajmniej tak jesteśmy.
Ale to pytanie było bardzo trafne.
A tam... Tak, a tam konkretnie chodzi o te akcenty, tak?
Jaka alternatywa?
O których mówiliście, LGBT, tak?
Dzień dobry.
Że nie zawsze rodzina to jest mężczyzna i kobieta, tak? Tylko na przykład
Oczywiście, oczywiście,
Dzień dobry,
o to wam chodzi, tak?
że tak.
przepraszam Państwu, Katarzyna Kisielewska-Martyniuk, dyrektor Książnicy Podlaskiej.
Oczywiście, że tak.
A Państwo są na naszym terenie i tak jakoś bez uzgodnienia z nami, to jakoś tak mało elegancko.
No nie wiem, czy tak do końca na Państwa terenie, natomiast
To jest nasz teren, zdecydowanie, to jest jeszcze pół metra, to jest nasz teren. Państwo są w tej chwili na naszym terenie.
szanowna Pani,
Na terenie publicznym.
Ale nie, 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 stop, stop.
już kończymy konferencję,
Ja nie mam nic przeciwko, tylko jakby dobra praktyka nakazywałaby wejść, powiedzieć, że Państwo są na naszym terenie i chcą u nas zrobić konferencję prasową, bo ja nie znam tematu tej konferencji, jesteście Państwo na naszym terenie. Więc bardzo bym prosiła, żeby Pan najpierw powiedział mi, na jaki temat jest ta konferencja na naszym terenie.
Akurat konferencja na temat w sumie.
Proszę Panią,
<laughs>
konferencja jest w temacie szkoleń, które odbyły się w Książnicy Podlaskiej.
To szkoda, że Pan do mnie nie
Dotyczyło to fundacji Seks, tak?
nie wie.
Tak.
Nie, Pan nawet nie wie dokładnie, dlatego czemu Pan do mnie nie przyszedł, się mnie nie doinformował? Bardzo Pana dokładnie poinformowałam.
Szanowna Pani, być może kolega nie dopełnił pewnych formalności.
Nie, bardzo szkoda.
Myślę, że jeśli jest taka sytuacja, my bardzo Panią przepraszamy i następnym razem zgłosimy się.
To bardzo prosimy na przyszłość. Po pierwsze, jeśli Państwo robią konferencję na naszym terenie, ja informuję, że mamy bardzo dokładny wyrys, mam mapę, mam zdjęcie, o które się staraliśmy, ja wiem, 2 tygodnie temu robiąc tutaj Nerdfest, więc bardzo dokładnie wiemy, gdzie jest nasz teren. Państwo zachowaliście się nieprofesjonalnie, powiedziałabym nieelegancko, wchodząc na nasz teren bez Przywitania się z nami bez wejścia do nas. Nie można się komuś ładować do domu bez zaproszenia, bez poinformowania. To jest po pierwsze. Po drugie, mówicie Państwo o konferencji zorganizowanej tutaj u nas przez Książnicę, nie wiedząc dokładnie, o czym Państwo mówicie. W związku z tym serdecznie zapraszam do mnie, umówimy się, ja Państwu dokładnie opowiem, podam fakty i wtedy możemy podyskutować. A teraz serdecznie proszę o zakończenie tej konferencji, oddalenie się.
Szanowna Pani, przyjmujemy zaproszenie, na pewno się spotkamy.
Dziękuję bardzo. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
A teraz proszę o opuszczenie, bo Państwo blokujecie to miejsce.
Dziękuję.
I tutaj przychodzą czytelnicy, to jest zupełnie niepotrzebne i bezsensowne.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję uprzejmie.
Dobrze, tylko niech pani nam nie ucieknie.
Wygrodziliście Państwo, a macie Państwo, przepraszam, zgodę przepraszam, ja się przedstawiam.
Notę prasową już zrobiłem. Tak, tak. Zbigniew Kasperczuk, Ruch Narodowy Konfederacja.
Po to, żeby
Już działacz.
Zagrodziliście Państwo teren, to się załatwiam Departamentu Dróg.
Przyznam Pani szczerze, żyliśmy przekonani, że ograniczyliśmy teren nie państwa.
Zgodę Państwo tego nie Nie, nie, ale nawet jeśli to jest teren miasta, to się idzie do Departamentu Dróg, składa się wniosek o wydzielenie pasa drogowego i zajęcie pasa drogowego.
Okej. Okej. Tak.
Kosztuje to złoty 50 od metra kwadratowego za dobę.
Pan 13, 040.
Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam na rozmowę. Zapraszam, chcecie do mnie wejść?
Nie, możemy wejść do środka.
Tutaj może tu.
Chodźmy.
Tak.
Proszę uprzejmie zabrać te ograniczniki. Zabieracie Państwo.
Dobrze, proszę pani, za chwilę wszystko zabierzemy.
Nasz stojak się znajdzie w telewizji.
Od razu proszę nie łapać, tak być nie może. W czym mogę Państwu służyć?
No to słyszała pani, deprawuje pani tutaj dzieci lekcjami bez tabu.
Tak, oczywiście.
Warsztatami tajnymi, na które byliśmy zaproszeni w ogóle na pierwszy dzień
Warsztat.
Po pierwsze,
uczestnictwa, tak.
mogę?
Tak, proszę pani.
Tak.
W grudniu 2024 roku marszałek województwa podlaskiego, wojewoda podlaski i prezydent miasta Białegostoku podpisali takie wspólne porozumienie z fundacją Sexed.pl o tym, że trzeba promować szczepienia przeciwko HPV. Odbyło się spotkanie otwarte dla wszystkich mediów, dla wszystkich zainteresowanych. Po spotkaniu, na którym zostało podpisane porozumienie, odbyło się bardzo duże szkolenie dla chyba 250 dyrektorów szkół z całego województwa, na którym to szkoleniu, spotkaniu Mogli się dyrektorzy dowiedzieć, jakie można uzyskać wsparcie. Byli tam między innymi rektor Uniwersytetu Medycznego, lekarze. Jak to robić, żebyśmy wyeliminowali tę śmiertelną chorobę, na którą już w niektórych krajach nikt nie umiera. Żadna z kobiet, ale też i mężczyzn, ponieważ jest to kobieta. Jest to coś, co zabija. Fundacja Sexed.pl, Fundacja Ani Rubik, która nas tutaj w Białymstoku odwiedziła, wprowadziła od dobrych paru miesięcy lekcje bez tabu, ponieważ ma pojawić się nowy program w szkołach, edukacja zdrowotna, całkowicie dobrowolna oczywiście, co zaznaczę, istniała potrzeba stworzenia scenariuszy. Fundacja te scenariusze opublikowała, w tej chwili jest ich około 70 i kolejne 30 jest w opracowaniu. Te scenariusze ogólnodostępne, to jest żadna tajemnica, można pobrać, bezpłatnie z nich skorzystać. Są to scenariusze, w których są tematy związane z emocjami, z budowaniem relacji, z bezpieczeństwem w internecie, ze stawianiem granic, czyli to, co jest nam wszystkim, a szczególnie młodym ludziom, bardzo potrzebne. Powstał pomysł, żeby przeprowadzić tutaj wspólnie takie szkolenie dla nauczycieli, którzy tę edukację zdrowotną będą prowadzić, a także dla uczniów. Wybraliśmy tematy bardzo bezpieczne, żeby nikogo nie poruszyć. To były tematy związane z emocjami, takie wybraliśmy, ze stawianiem granic, co jest teraz niezwykle potrzebne, z bezpieczeństwem w internecie.
No, jak to
Zaprosiliśmy, dzięki też uprzejmości Departamentu Edukacji, na całkowicie dobrowolne szkolenie nauczycieli i dyrektorów, które się odbyło. Państwo też jako media byliście na to zaproszeni i wiecie dokładnie, że tam się nic strasznego nie działo, nikt nikomu płci nie zmieniał i jego preferencji seksualnych, bo jakby w ogóle nie było to tematyką.
Uczestniczyliśmy, tak.
Przez kolejne 2 dni przychodziły dzieciaki, miały zajęcia prowadzone przez edukatorów, bardzo sensownych ludzi. Wszyscy wyszli zadowoleni, a biblioteki szkolne dostały pakiety książek, czyli też nie było tak, że wyszły z tymi książkami dzieci. Książki są normalnie wydane, funkcjonują na rynku, mają te wszystkie ISBN i tak dalej. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co się wydarzyło i planujemy powtórkę, tym razem dla szkół średnich, być może jesienią. W to wydarzenie na pewno zadeklarował i chce się włączyć pan rektor Marcin Moniuszko, bo też będzie chodziło o sprawy zdrowotne, bo stoimy na stanowisku, że to książnica jest miejscem, gdzie też musimy edukować, bo to my mamy książki, my mamy też wiedzę, mamy możliwości. Dziękuję bardzo.
No tymczasem Konfederacja mówi, że tutaj nieziemska deprawacja dzieci się odbywała.
Czy to właśnie pani zdaniem jest edukacja czy deprawacja? Bo oni zarzucają, tak.
Zdecydowanie edukacja. I zresztą Państwo zobaczyliście, że ci Państwo są niedoedukowani, bo nie znają przepisów prawa.
Już nie mówiąc o tym, że nie znają zasad savoir-vivre, bo jeżeli się komuś ktoś ładuje do pomieszczeń należących do niego, czy do instytucji, czy do mieszkania, to wystarczy zajść, Państwo tam widzicie, tam jest mój gabinet, bardzo blisko, można było przyjść, ja jestem w stanie pokazać te scenariusze, z których korzystaliśmy. Nie ma
Tak, ale tak jak pani mówi, one
Mhm.
najmniejszego problemu.
są do pobrania w internecie, także każdy może z nich skorzystać.
To ja jeszcze dopytam tylko pani dyrektor, korzystając z okazji, bo Konfederacja pyta, ile to wszystko kosztowało.
Właśnie, jeszcze
Nic.
Jeśli może pani powiedzieć, to
pytanie, ile to kosztowało?
Nic.
ile z budżetu poszło?
Z naszego?
Nie wiem, miasta, województwa, może pani...
Więc absolutnie nic, ponieważ fundacja opłaciła swoich edukatorów, ich transport, ich diety, ich hotel, ich materiały, ich książki.
Mhm.
Czy daliście przestrzeń tylko, jak rozumiem?
Myśmy dali przestrzeń, no i żeby nie było, no poczęstowaliśmy kawą i herbatą, bo tak nakazuje staropolskie prawo
Mhm.
Czyli z budżetu miasta ani
gościnności. Absolutnie nic.
Albo Urzędu
marszałka nie poszło nic.
Nic.
Marszałkowskiego? Czyli to w ramach ich działalności statutowej, że tak powiem, oni te zajęcia prowadzą.
Tak, i współpracy, i potwierdzam to, co powiedziałam na początku, i podpisanego porozumienia.
No i tyle,
Jasne,
A czy
dziękuję bardzo.
dobrze.
słyszała Pani w ogóle sygnały od nauczycieli, że było to niepotrzebne?
<laughs>
Bo tutaj padły takie właśnie.
No właśnie.
Wbrew, a właśnie nie, mieliśmy bardzo dobry, to czemu ten nauczyciel nie przyszedł?
Bo nauczyciel się zgłosił ze skargą, słyszeliśmy. Tak.
Poza tym nikt nikogo nie zmuszał, poza tym ten nauczyciel by był na tych zajęciach, obserwował, to bardzo bym chciała, żeby ten nauczyciel przyszedł tutaj do nas i powiedział, bo jeżeli jest jakiś niedobry odbiór, feedback, coś było nie tak, to po to się robi ewaluację po takim spotkaniu, bo rozmawialiśmy, tak, żeby rozmawialiśmy z dzieciakami, jak się podobało, czy nie.
Wszystko pozytywnie, tak?
Trzeba rozmawiać. Po prostu.
Dzięki wielkie.
Bardzo proszę.
<laughs> Dzięki wielkie. No jak to z kosmosu, proszę pani, no przecież pani wie.
Nie no, zorganizowali konferencję.
Przecież pani wie.
Nie, bo Gazeta Polska, ale oni nawet nie znają nazwy fundacji.
Wiadomo, żeby tutaj przed państwa siedzibą, żeby...
No niestety.
Ona trudna jest.
Trudne do
Tak, po
Ja przyznam,
wymówienia.
angielsku.
że też mam wątpliwości, jak to wymawiać, więc
<laughs> Ustawa o języku polskim, no.
Sexed.pl.
na wszelki wypadek unikam.
Seks, tak. No.
Sexed.pl robią naprawdę niesamowitą robotę.
Mhm.
Nie wiem, czy Państwo
Okej.
Mhm.
zwróciliście uwagę na to, co teraz zrobili fajnego. Zrobili taką aplikację dla bezpieczeństwa przede wszystkim kobiet, które na przykład wracają z jakiegoś spotkania wieczorem, z festiwalu i tak dalej.
Mhm.
I dziewczyna, kobieta, mężczyzna też, który się zaniepokoi, może się z kimś połączyć, żeby ten ktoś jakby miał taką pieczę gdzieś nawet z daleka, że w razie, nie daj Panie Boże, czegoś może tak, zawiadomić, wiem, gdzie
Wiem, gdzie jesteś.
Mhm.
Pani jak coś nie?
jesteś, tak? Także naprawdę oni robią bardzo dobrą robotę.
No to ja pytałem ich generalnie, jak oni sobie wyobrażają ten temat, czy to rodzice, czy Kościół poprzednio się tym zajmował, więc oni stwierdzili, że
<laughs> Nie ma wyobrażenia.
No ale jak słyszę, tu nic nie było seksualizacji.
im się te akcenty nie podobają właśnie.
Zupełnie.
Absolutnie. Ja mam
Ja akurat nie byłem na warsztatach.
Nie podobają mi się te akcenty LGBT, że rodzina to nie tylko mężczyzna i kobieta i tak dalej, nie?
rozpiskę tych wszystkich.
Tak.
Po pierwsze w ogóle ja wiedząc, gdzie mieszkamy, wybraliśmy z panią dyrektor, w kontakcie byliśmy z tym project managerem, z dziewczynami stamtąd, z naszym działem edukacji wybraliśmy tematy, zaznaczam, bardzo bezpieczne.
Mhm. Mhm.
Czyli nie właśnie jakieś takie wzbudzające kontrowersje, tak?
A nie, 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 ja nie mam, nie, nie,
Seksualizacji zero.
Tak.
nie, nie, nie. Jeżeli będziemy seksualizować, to tylko dorosłych.
Okej.
Nie, no
<laughs>
Dziękujemy bardzo.
słuchajcie Państwo, poza tym bardzo mi się nie podoba takie zachowanie i będę
Mhm. No fajne, tak.
Nie, no to specjalnie no miało
reagować na takie.
I dobrze, że pani do nas wyszła.
być tak przed szyldem.
No ale to
Tak, bardzo.
Ale dobrze, że pani do nas weszła,
pewnie byśmy
Mamy
bo od
szukali tutaj
bardzo cenną
razu mamy
sami.
drugą stronę.
opinię strony przeciwnej w sumie.
Ale to trzeba było od razu przyjść, no ja tutaj urzęduję, tylko ja gdzieś biegałam po pół piętra na pewno, ale to myślę, że już więcej tu się na mnie władują
Tak, jasne.
Nie, nie poduję się.
w ten sposób.
Albo przyjdą się mówi.
Ale niech przyjdą się umawiają, przecież damy im w rękę
Trochę ten...
Przyjdą z tym pismem może, ile to
te scenariusze.
Powiem, że timing jest trochę taki.
kosztowało?
No miesiąc temu to było.
No właśnie.
<laughs> No to za późno się dowiedzieli właśnie.
Myśmy się spodziewali wtedy, kiedy był ten artykuł w Gazecie Polskiej
Mhm.
Mhm.
i chyba nawet się spodziewamy jakiegoś nalotu, ale tak.
Znaczy z drugiej strony to dobrze, no bo właśnie o to chodzi, żebyście państwo z tą informacją dotarli, więc nagłaśniają temat.
Ale niech nagłaśniają, nie ma problemu. Tym bardziej jeszcze nabieram ochoty, żeby zrobić kolejne wydarzenie.
No.
Proszę Państwa, trzeba ze sobą rozmawiać.
To na pewno tak.
Zapraszamy do książnicy.
Mhm.
Działa w tej chwili letnia czytelnia. Jest bardzo pięknie.
No ja na Nerdfeście byłem.
Nerdfest był niesamowity.
Mhm.
Ja byłam 12 godzin.
Bardzo fajne spotkanie, bardzo fajne spotkanie.
Może zejdziecie Państwo na kawę, zapraszam.
Nie, do
Ja chętnie, ale
Do pracy, pani
pracy,
innym razem.
dyrektor. Do pracy.
Na
Szkoda,
Mogę
sesji sobie możemy kawę
że wakacje.
Wam pokazać książki, jakie zostały, bo przecież
razem wypić.
Mhm.
to no przecież to
Dostaliśmy je na warsztatach w
No właśnie.
wszystko było,
Białymstoku.
Nie, to
no to żadna
<laughs>
nic już chyba bardziej jawnej <laughs> to nie było chyba akcji
tajemnica. Nie, nie, nie.
Transparentnej, no dokładnie.
Bardziej transparentnej tak nie mogliśmy zrobić.
zapowiadanej w mediach wcześniej.
To znaczy z tymi finansami to ciekawe pytanie właśnie, bo wszystkim nam się wydawało, że właśnie tak.
Naprawdę, kosztowało nas to kawę i herbata i wodę.
No.
Oni myśleli, że
Czyli ten list intencyjny tylko taki był, że po prostu dajecie im przestrzeń, ewentualnie gdyby coś chcieli
Mhm.
na
zorganizować, to
A zaproszenia do nauczycieli wyście wysyłali do szkół, czy to oni po ich stronie było?
tamtą,
Czy to kuratorium?
Kuratorium może.
w tym teraz?
No?
Myśmy wysłali maila do
Jasne,
Mhm.
departamentu, żeby
okej.
departament po
Jasne.
departament swoimi kanałami rozesłał.
szkołach, okej.
Jak sobie zdaję sprawę, jest to całkowicie bezpłatne.
Okay.
No tak, najlepiej.
Super, dzięki wielkie.
Wszystko poszło mailowo.
Mhm.
Dziękujemy, pani dyrektor.
Bardzo dziękuję.
Sesji nie ma w wakacje żadnych.
Nie, na razie 29 września. Nie, na razie nie.
No i bardzo, bardzo.
Oby nie.
Oby.
Oby nie, bo nie ma czasu. W każdym razie ja bardzo
Dziękujemy.
Dzięki. Do zobaczenia, pani dyrektor.
serdecznie Państwa zapraszam.
Dziękujemy, pani dyrektor.
Ja urzęduję tam.
Mhm.
Następnym razem przyjdziemy.
Zawsze jest dobra kawa. Jesteśmy bardzo otwarci.
Dobra, to jak będę przed to wpadam na kawę w takim razie.
Dziękujemy, pani
<laughs>
Szkoda
dyrektor.
Dzięki wielkie, do widzenia.
tylko, że wakacje pani dyrektor krócej otwarte, bo ja zawsze o 19 przychodziłem.
Do widzenia.
O, pan mnie zna z czytelni.
Nie, ale musimy troszeczkę dać ludziom czas odebrać urlopy.
<laughs> Urlopowe, jasne. Rozumiem, dobra.
Także zapraszamy serdecznie.
Dzięki.